No to cześć, będziemy robić tutorial na ogłowie, bo było na wszystko, ale nie było na ogłowie. Ja sobie już tutaj zrobiłam jeden pasek policzkowy. Oczywiście tu jest włożone tylko dlatego, że jest szlufka. Ale za chwilę będziemy robić takie samo. Potrzebujecie do tego jakiegoś paska. To jest skóra, którą kupiłam. Okazało się być to skóra naturalna i jest to skóra włoska woskowana, czyli pochodzenie kozie, owcze, bydlęce. Dobra, więc przecinamy skórkę, tak? Wsadzamy tutaj sprzączkę. Właśnie, pamiętacie, jak mówiłam wam o sprzączkach zepsutych? No właśnie, tu mam jedną taką. Dobrze się naprawi. Chyba się naprawiła. Czasami są takie uszkodzone sprzączki, które są po prostu, nie chcą przechodzić przez coś. Ale jednak się naprawiła. Albo że wzięłam nie tą, co trzeba. Albo że się faktycznie naprawiła. Tak też może być. Bierzemy to i kleimy. Mocno uciskając tutaj i tutaj. Z racji, że mam dużego paznokcia, to niestety nie mogę. Jak to wygląda przy koniach? Ta sprzączka musi być gdzieś tutaj. Ona musi być gdzieś tutaj. I ta druga ma się tutaj zaczynać. Ja sobie w ogóle to porównam do tej, co już robiłam, ale wy w taki sposób, jak robicie pierwszy raz. Ja sobie tutaj i potem jak już macie drugą, no to porównujecie z tamtą. Dobra, bierzemy potem sprzączkę. Te nacięcia są po to, żeby bolec wsadzić, bo tak to się nazywa. Jest to sprzączka z bolcem. Ok. Kiedy słyszysz dwa razy głośniej niż powinno się i myślisz, że masz otwarte drzwi, ale jednak nie są otwarte. Dobra.
Tutaj potem odcinamy nadmiar, bo po co nam taki duży nadmiar tutaj? Tutaj również. No i mamy takie coś. Co dalej z tym? Bo to tak dziwnie wygląda, prawda? Bierzemy teraz paseczek zwykły. Jego końcówkę obcinamy w rożek. Potem mierzymy, tak jak ten, jaką ma to mieć długość. Długość jest po prostu, zależy jaką wy chcecie mieć. Potem to naklejamy tutaj albo zszywamy. Robimy to samo, co realny sprzęt dla żywego konia, ponieważ ja tylko takie ogłowia wykonuję, nie robię jakichś typowo hobbyhorse'owych, sztucznych. Potem tak to wygląda. I potem bierzemy paseczek taki cienki, który będzie szlufką. I tutaj z tej drugiej strony zaklejamy tak. To zginamy, żeby zaznaczyć, ile jest tej szlufki, żeby ona złapała to, bo potem będziemy to przez to paseczek przeciągać. Odcinamy nadmiar i damy, dajemy go do wyschnięcia. Tak wygląda pasek policzkowy. Zapięty, powiedzmy zapięty, bo powinien być zapięty na sprzączkę, a tutaj ten nie zapięty. Czy to wszystko? Jeszcze nie, ponieważ potrzebujemy czegoś ostrego. Ja używam szydła, żeby przedziurawić skórę. Teraz Wam pokażę co i jak.
Trzeba pamiętać, żeby ostępy były mniej więcej równe. Można to robić za pomocą linijki albo, um, albo po prostu starać się robić równie, równo. Wygląda później to tak. No i przez ten pasek będzie przechodzić wędzidło, które będzie zapomina-, zap-, zapinane w taki sposób. Wrócę, jak zapnę. No i tak wygląda zapięty pasek policzkowy. Właśnie w taki on ma być sposób. I tutaj ma być ten drugi paseczek. Ale to w kolejnej części.